Nareszcie wracam do domu. Po tak długim locie wyprostuję sobie za chwilkę nogi. Powiem tylko tyle, że wracam od CJ'a, to mój kuzyn, jestem od niego starszy o 2 lata, wyobrażacie to sobie. Na tym lotnisku ma czekać na mnie mój kumpel, Trevor, stare dzieje. No i doleciałem do San Idres, podobna nazwa, co do San Andreas. No w końcu doleciał Frank, bo zaczynałem się już nudzić. Ej Trevor, zejdź z drogi, bo cię niechcący rozjadę.
Hey, T, that's so weird, man, bumping into you. So, you want to grab a drink or something, dog?
Bo będziesz wyglądał jak pasztet w serze. Nie pierdol Frank, powiedz, jak ci podróż minęła.
No, I want to stalk you. Only joking. Let's get a drink.
Bardzo dobrze, stary.
Cool, well, grab us a car then, man.
W końcu ujrzałem San Andreas, to super miasto. Powinieneś je też odwiedzić.
Hey, dog, it's good to know you put stuff aside with Mike.
Powiem ci tylko tyle, że w końcu poznałem mego kuzyna CJ'a, super koleś.
You know, I was kind of worried a little.
Like I said, I thought of his children, and in a way, you're one of his children, one he shares.
Będzie czas na opowieści innym razem, bo te pierdoły mnie nie interesują. No spoko, i nie denerwuj się.
Thanks, man, I guess.
Really, if I'm completely honest with you, Brad was a bit of a dick.
Doprawdy, nawet nie wiesz, co się tutaj działo, jak cię nie było. Słuchaj młody, zamieszkasz na razie u mnie, to na jakiś czas, musisz zrozumieć tą sytuację. Chodź za mną. Sorry za burdel jaki mam, lecz sprzątaczka wzięła sobie urlop dożywotni, pod piaskiem. Spoko Trevor, mi to nie przeszkadza, mam taką nadzieję, bo jutro odwiedzi nas Mike. Świetnie, mamy mu tyle do opowiedzenia, już się nie mogę doczekać. Frank, powiem ci tylko tyle, dobrze cię widzieć żywego. Spoko, ja się też z tego cieszę Trevor. Kurwa, ten Michael to dziwny facet, stoi tam zamiast tutaj przyjść. O, widzę Michaela, super. W końcu dotarłem do tej speluny, nie wiem czemu Trevor tutaj mieszka. Choć proponowałem mu zamieszkanie u mnie. Mam nadzieję, że nie będzie chciał ze mną znowu na temat przeprowadzki gadać.
Wow, super wyglądasz, Michael.
Weird bumping into you like this, Michael. So, you want to grab a drink or something?
Więc przyjechałeś mnie odwiedzić. Właściwie to tak.
Cool.
Więc o co chodzi?
Grab us a car.
Franklinie, to delikatna sprawa, chodzi dokładnie o ciebie, o twoją przyszłość. Nie rozumiem.
You know something?
Czego?
Man, next time I make a surprise call to some guy I admire to see if he can teach me something, I sure shit hope he tells me to get lost.
Jak następnym razem się widzieliśmy, to byłeś dumny ze mnie, robiłem wszystko, co mi kazałeś, gwałciłem kury. Nie sądziłem, że będziesz to jeszcze pamiętał.
I don't blame you. What a journey.
Oczekuję tylko od ciebie szacunku, Mike, czy tak wiele żądam?
Expected that. I thought you'd show me how to rob small-time banks, wash the money and buy a big house and retire in peace.
Kradłem samochody, mordowałem krowy, dawałem ci całe siano, które ukradłem.
Yeah, well, maybe next time.
No tak, ale to za mało, Fran, bardzo śmieszne.
Very fun.
<laughs> You went straight to advanced study, my friend.
Niestety, ale taka jest prawda.
The reality, not the friendly face of boosting score.
Będziesz musiał się wykazać czymś więcej niż teraz. Bo tak naprawdę nic pożytecznego nie zrobiłeś jeszcze.
Ain't that the truth?
Mylisz się, Mike. Franklinie, zobaczymy się za parę godzin, no i będziesz mi mógł udowodnić, że się mylę. Frank, sprawy mają się tak, obrabujesz sklep dzisiaj, pokażesz mi tak naprawdę, na co cię stać, i mam nadzieję, że się nie boisz. Nie boję się, Michael, i udowodnię ci, że się mylisz. Zobaczymy, Frank. Zaparkuj na prawo. Więc Franklinie, co masz zamiar teraz zrobić, bo ja będę się tylko przyglądał. Co ja zrobię? Powiem ci, wysiądę z tego samochodu, wezmę głęboki wdech, wyciągnę gnata i wejdę do tego sklepu. To na co czekasz? Nie boję się, nie boję się i zrobię to, to tylko głupi sklep na odludziu, nie boję się.
I'll tell you what, F, we got through it.
Frank, powiem ci tylko jedno, będę z ciebie dumny.
It was close, but we made it.
For sure.
Cieszę się, że tak myślisz, Mike.
We were real lucky.
Po prostu wejdź tam i zrób to, nie myśl, tylko zrób to.
We should have never managed that. That was crazy. I mean, even by my standards.
Certainly crazy by mine.
Zrobię to, nie boję się. Zrób to i już nie pierdol.
Back off.
Oh no!
Ah, just in case
Jesus.
Kurwa, wiedziałem, że to spierdolisz, miałeś wziąć gnata, a nie gaz rozweselający.
I wasn't having enough fun already.
Wyciągnij kurwa tego gnata, łochu. To nie jest piknik, tylko napad, zrób to kurwa. Bardzo dobrze, a teraz rozwal kasy fiskalne. Powiedziałem kurwa. Kasy fiskalne. Zakładnikiem później się zajmiesz, rozwal te kurewskie kasy fiskalne do chuja.
Reloading!
Te kasy są puste. Gdzie szmal dziwko? Kurwa, co teraz, Michael? Musisz załatwić zakładnika, chyba sobie żartujesz, Mike, niestety, ale nie. Przykro mi, ale widziałaś nasze twarze i muszę cię zabić. Szczelaj do chuja wafla. O kurwa, zabiłem niewinnego człowieka, co ja narobiłem dobrego. Mam krew człowieka na rękach, młody, uspokój się, tak zawsze jest za pierwszym razem. W co ty mnie wpierdoliłeś, Mike, nie rozumiesz, zabiłem niewinną osobę, która pewnie miała rodzinę. Nie mogę żyć z tą świadomością, że odebrałem komuś życie, dlaczego posłuchałem Michaela, trzeba było go olać i nic nikomu by się nie stało. Sumienie mnie dręczy, muszę ze sobą skończyć, by dostać w niebie rozgrzeszenie. I nie jestem taki jak Michael ani Trevor, muszę ze sobą skończyć. Gdzie ta pieprzona taksówka, ile można na nią kurwa czekać? Za chwilkę korzenie w ten beton zapuszczę.
Wait, did you hear that click?
Ile na nich można czekać? Co jest do chuja, jakiś samobójca, no po prostu świetnie. Użyję kamery od telefonu, by zobaczyć, kto to. Chuja tam widać, za daleko koleś jest, muszę użyć snajperki. Co jest do chuja, to kurwa jest przecież Franklin, co on kurwa chce zrobić? Dzwonię do niego. Kurwa Frank, odbierz ten kurewski telefon. Co mam kurwa zrobić? No kurwa. Odbierz ten telefon do chuja. Moje życie się dla mnie właśnie skończyło, nie mam po co życia, wina jest Michaela. Niech Michael wie, że to jest jego wina i niech cierpi. Kurwa chłopie, proszę tylko nie skacz, nie wiedziałem, że weźmiesz se to tak to do serca. I co ja mam teraz zrobić? Więc żegnaj chujowy świecie. Nie, kurwa. Frank, mój najdroższy przyjacielu, czemu to zrobiłeś?
Franklinie, czemu to zrobiłeś? Co ja ci takiego zrobiłem? Chyba przeze mnie się nie zabiłeś. Kurwa, dlaczego ty, Frank, czemu ty, a nie moja żona? Dzwonię po karetkę.
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Dzwonię do Trevora. Trevor, to ja.
T, it's me. You up to anything?
Mam złe wieści, Frank nie żyje.
Want to hang out?
You. I assumed you didn't like me anymore.
Wiedziałem, że to się tak skończy, te twoje napady.
Yeah, okay, I suppose.
Ale dobrze, spotkajmy się.
Cool. I'll swing by.
Szkoda, że taki młody chłopak nie żyje. A ta karetka gdzie spierdala?
I need money for the bus.
Kurwa, czy oni nigdy się nie nauczą, że nie lubię długo czekać? W końcu go widać. Dalej, Trevor, wsiadaj.
Good to hang out, my brother.
Co do kurwy stało się Frankowi? Trudno to opisać słowami. No więc.
Well, T?
Opisz to swoimi słowami.
Well, what, sugar tits?
Więc stałem tam i czekałem na taksówkę.
Well, we got there. In the end, I mean.
No wiesz, i spojrzałem do góry.
We moved on.
Have we?
Doprawdy.
I hope so.
Tak, i ujrzałem kolesia.
Haven't we?
No i co było dalej?
Yes.
I mean, I fucked you over, and that's why I want to apologize.
Wziąłem aparat i przybliżyłem, lecz nie było widać, kto to.
And I also want to give you my share of the money we boosted in this last score.
Więc wziąłem snajperówę i zobaczyłem, to był Frank, on tam stał. Naprawdę, mów dalej.
You do.
Sure. I don't really need it.
No i wtedy zadzwoniłem do niego, lecz nie odbierał, a potem skoczył.
I want you to be happy.
I don't need it either.
Nie wiem, co mam powiedzieć, był mięczakiem i tyle.
And I don't want it. It was never about the money.
Wiem, że to jest moja wina i zrekompensuję mu to, zrobimy mu pogrzeb.
I know it wasn't. I was in a tough situation, and I...
Mike!
Michael, co tak długo?
You want to grab a beer?
Korki były na mieście.
Okay.
Nie udało mi się skołować innego stroju.
Go grab us a car.
Nic nie szkodzi, i tak świetnie wyglądasz.
So, Mike, probably say,
Więc gdzie ten pogrzeb się odbędzie?
What?
A co?
well, maybe I shouldn't have reacted the way I did.
No bo wiesz, nie przepadam za pogrzebami.
I mean, let's be honest, Brad was a dick, and things were getting out of control.
Kojarzy mi się to z naszym napadem, pamiętasz? Wtedy co udałeś martwego i byłem na pogrzebie, ale z boku.
You had the kids, and you'd already missed so much of their growing up. I could feel that I was losing you, so I pushed you harder.
Serce mi ściskało, jak patrzyłem, jak mojego kumpla do piachu wsadzają, o tobie mówię, Michael.
I thought that was how to keep you in the game, and I didn't want to lose you.
To mnie bardzo wtedy bolało.
I said that already.
Dobra, jedźmy na ten pogrzeb.
Well, it's gonna blow up.
Szkoda Franka, ale zrobimy mu pogrzeb, kierujemy się teraz na cmentarz.
Oh, please. Okay. Watch out, babes. You're gonna cause a traffic accident looking like that.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Czas pochować Franklina. Drogi Franku, mam nadzieję, że tam gdzie się udałeś, zaznasz spokoju wiecznego, wiem, że to moja jest wina, i mam nadzieję, że mi wybaczysz, spoczywaj w pokoju na wieki wieków, amen. Może się kiedyś w innym świecie spotkamy, i znowu będziesz kury gwałcił i świnie całował. Oddajmy naszemu kumplowi minutę ciszy.